Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Bo przecież jesteś troskliwym pasterzem i nie chcesz śmierci grzesznika, lecz by się zwrócił do Ciebie w pokorze, a przez to życie otrzymał. W tym świętym czasie powrotu do Ciebie, gdy dajesz łaskę pokuty, o miłosierdzie błagamy z nadzieją i zło naprawić pragniemy. Potężne światło jaśniejsze od słońca, którego tarcza już wschodzi. Wielbimy Ciebie, nasz Boże i Panie, w Najświętszej Trójcy jedyny. Amen. Daj mi, Panie, już o świcie doznać łaski Twojej. Usłysz, Panie, modlitwę moją, w swojej wierności przyjm moje błaganie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości, nie wzywaj na sąd swojego sługi, bo nikt z żyjących nie jest sprawiedliwy przed Tobą, albowiem prześladuje mnie nieprzyjaciel, moje życie na ziemię powalił. Pogrążył mnie w ciemnościach jak dawno umarłych, a we mnie duch mój omdlewa.
Zamiera we mnie serce, wspominam dni dawno minione, rozmyślam o wszystkich Twych dziełach. Rozważam dzieło rąk Twoich, wyciągam do Ciebie ręce. Jak zeschła ziemia pragnie Cię moja dusza. Wysłuchaj mnie prędko, Panie. Albowiem duch mój omdlewa. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bym się nie stał podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Daj mi już o świcie doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo wznoszę ku Tobie moją duszę. Wybaw mnie, Panie, od moich wrogów. Uciekam się do Ciebie, naucz mnie spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Niech mnie Twój dobry duch prowadzi po bezpiecznej równinie. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu. W swej sprawiedliwości wyprowadź mnie z niedoli. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daj mi, Panie, już o świcie doznać łaski Twojej. Pan skieruje ku Jeruzalem pokój jak rzekę. Radujcie się razem z Jerozolimą. Weselcie się z jej powodu wszyscy, którzy ją miłujecie. Bardzo się z nią cieszcie wszyscy, którzyście smucili się nad nią, abyście mogli ssać aż do nasycenia.
Z jej piersi wezbranej pociechą, abyście z rozkoszą pili mleko. Z jej piersi pełnej chwały, tak bowiem Pan mówi, oto skieruję ku niej pokój jak rzekę i jak strumień wezbrany chwałę narodów. Będziecie jak niemowlęta na rękach noszone i pieszczone na kolanach, bo jak kogo własna matka pociesza, tak ja was pocieszę. I w Jerozolimie doznacie pocieszenia. Na ten widok rozraduje się wasze serce, a wasze kości ożyją jak wiosenna trawa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan skieruje ku Jeruzalem pokój jak rzekę. Słodko jest wysławiać naszego Boga. Chwalcie Pana, bo dobrze jest śpiewać psalmy Bogu. Słodko jest Go wysławiać. Pan buduje Jeruzalem, gromadzi rozproszonych z Izraela. On leczy złamanych na duchu i przewiązuje ich rany. On liczy wszystkie gwiazdy i każdej imię nadaje. Nasz Pan jest wielki i potężny, a Jego mądrość niewypowiedziana. Pan dźwiga pokornych, karki grzeszników zgina do ziemi. Śpiewajcie Panu pieśń dziękczynną.
Bogu naszemu grajcie na harfie, On niebo chmurami osłania. Przygotowuje deszcz dla ziemi, wzgórza trawą pokrywa i ziołami, które służą ludziom, On bydłu pokarm daje. Pisklętom kruka to o co wołają, nie kocha się w sile rumaka, ani w potędze męża. Upodobał sobie tych, którzy cześć mu oddają, którzy ufają Jego dobroci. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słodko jest wysławiać naszego Boga.
Jesteśmy Twoim ludem, Panie, i Twoim dziedzictwem. Niech więc Twoje oczy będą otwarte na błaganie Twego sługi i błaganie Twego ludu Izraela, abyś nas wysłuchał, ilekroć wołać będziemy do Ciebie. Wszak Ty wybrałeś sobie nas na dziedzictwo spośród wszystkich ludów świata.
Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu, nie bądź na nas zagniewany na wieki. Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu, nie bądź na nas zagniewany na wieki. Wyzwól nas, Boże, i odpuść nam grzechy. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą. W domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna, przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Uwielbiajmy dobroć Boga, który objawił nam siebie w Chrystusie, i z głębi serca wołajmy do Niego.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Daj nam coraz bardziej poznawać tajemnice Kościoła. Niechaj On doprowadzi nas i wszystkich ludzi do wiecznego zbawienia.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Przyjacielu ludzi, spraw, abyśmy przyczyniali się do wzrostu wspólnego dobra ludzkości i we wszystkim szukali najpierw Twojego Królestwa.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Spraw, aby nasze pragnienia zawsze się zwracały ku Chrystusowi, który stał się dla nas źródłem żywej wody.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Odpuść nam nasze nieprawości i prowadź nas drogą sprawiedliwości i prawdy.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, uprzedzaj swoim natchnieniem nasze czyny i wspieraj je swoją łaską, aby każde nasze działanie od Ciebie brało początek i w Tobie znajdowało dopełnienie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.